Słowo ma niezwykłą moc. Każdego dnia w Kościele słuchamy tego Słowa, pochylamy się nad nim. A może jest zupełnie odwrotnie, to Słowo pochyla się nad nami, nad naszą historią, nad naszym życiem, po to, żeby w tym Bożym świetle to życie nasze mogło być odczytane. Słowo ma moc, dlatego my, bracia i siostry, każdego dnia, pochylając się nad tym Słowem, chcemy pozwalać, by ten duch, który wionie z serca tego Słowa, dotykał naszych serc, a potem te serca kształtował, a potem te serca prowadził. Co chcę powiedzieć? Bo dzisiaj kolor szat czerwony pokazuje, że wspominamy, że świętujemy męczeństwo. Świętujemy męczeństwo wielkiego świętego dla nas Polaków, świętego Andrzeja Boboli. I sobie pomyślałem, skoro świętujemy, to jest radość. Jak powiązać, bracia i siostry, radość z tym, co wydarzyło się w momencie męczeńskiej śmierci, z krwią męczennika? Jeśli ktoś z was zna troszeczkę historię, to wie, że święty Andrzej Bobola został zamordowany, ale to w bestialski sposób. Został zamordowany przez kozaków do tego stopnia, do tego stopnia, że wydarto mu na jego ciele, na jego piersi, na jego plecach ornat. Zdarto jego skórę. Czy możemy dzisiaj mieć radość, wspominając to wydarzenie? Czy krew męczenników, bracia i siostry, może dzisiaj wołać? Czy krew męczenników jest dla nas dzisiaj argumentem? Do tego byśmy mieli w sercu radość. I oto słowo nam pokazuje, bracia i siostry, że trzeba na to wydarzenie spojrzeć głębiej, bo jeśli ktoś czyta hagiografię, jeśli ktoś czyta wspomnienia momentu śmierci świętego Andrzeja Boboli, to wie jedną rzecz. Co robił Andrzej w momencie, kiedy kozacy wydzierali mu ornat na jego piersi, na jego plecach? Bo on się modlił. Bo Andrzej się modlił, ale co to była za modlitwa? Bracia i siostry, to była modlitwa, której na imię było miłość.
Bo Andrzej modlił się i mówił do kozaków, bo to była jego modlitwa, on z nimi rozmawiał. Rozmawiał ze swoimi katami, mówiąc, że ich kocha i że życzy im, uwaga, że życzy im, żeby poznali tę samą miłość tego samego Boga. I sobie pomyślałem, bracia i siostry, że to nie krew do nas woła, że to nie morderstwo, to nie zabójstwo, ale duch, który wybił się z głębi śmierci męczennika. Duch, który w tej krwi męczeńskiej wytrysnął na podobieństwo przebitego boku Chrystusa. Bo Jezus, kiedy na krzyżu umierał, ustanawiał Kościół, był niezwykle aktywny. Był kochający. W tym samym duchu umiera nasz święty męczennik. Oto, bracia i siostry, jest... Oto, bracia i siostry, jest argument. Argumentem jest zawsze miłość. I oto popatrzcie, bo to słowo nie tylko ma się wypełnić na świętym Andrzeju Bobola, to znaczy, że my wszyscy jesteśmy zaproszeni do męczeństwa. Oczywiście, że nie. To słowo nam pokazuje, bracia i siostry, coś innego. Pan Jezus nas dzisiaj zachęca do jednej rzeczy. Nie tylko zachęca, ale jeśli wierzymy, że słowo czytane w liturgii jest słowem, które ma się wypełnić dzisiaj w moim życiu, to jest dla mnie niezwykle pocieszające, bo widzimy Pana Jezusa w wieczerniku, który się modli za swoich uczniów. Nie wiem, czy słyszycie to dobrze. Pan Jezus za was się modli. O co się modli Pan Jezus? Pan Jezus modli się za swój Kościół. Pan Jezus ma w sercu jedno pragnienie. Może jestem zbyt prosty, może jestem zbyt głupi, może jestem niedouczony, ale to, co doświadczam przez lata mojego kapłaństwa, wcześniej przez tych kilkanaście, kilkadziesiąt lat mojego życia, to myślę, że Pan Jezus ma w sercu jedno pragnienie, żeby każdy z nas doświadczył Jego miłości i miłosierdzia. Bo bracia i siostry, Kościół jest powołany do tego, żeby przekazać miłość, którą Bóg Ojciec w darze swojego Syna dał całej ludzkości. Ja jestem prostym chłopakiem ze wsi. I mnie to wystarcza, bracia i siostry, do tego, żeby rozumieć troszkę Pana Boga.
Bo jest to niezwykle proste. Jest to niezwykle proste. To nie jest jakaś górnolotna teologia. To, <clears throat> to jest, bracia i siostry, rzecz najpiękniejsza pod słońcem. I Pan Jezus, widać, modli się, żeby ta misja Kościoła, którą przecież Pan Jezus przekaże na ostatniej wieczerzy, co Pan Jezus im mówi? Idźcie do całego świata, żeby oni też uwierzyli, że ja zostałem posłany przez Ojca. A uwierzą wtedy, kiedy będziecie jedno. Więc Pan Jezus modli się o to, żeby oni byli jedno. Żeby stanowili jedno. Co to znaczy? Żeby pomiędzy nimi, bracia i siostry, była miłość. Wieczernik to jest każda nasza Eucharystia. Pan Jezus dzisiaj się za was modli, żebyście wychodząc z tego kościoła byli świadkami miłości. Żeby inni patrząc na chrześcijan zobaczyli, patrzyli i mówili, jak oni się miłują, tak jak czynili to w pierwotnym kościele. Czytajcie przepiękne y, przy te teksty starożytnego kościoła. Jak oni się miłowali. Mieli wspólne wszystko. Rządził nim pokój Chrystusowy i miłość. Jesteśmy, bracia i siostry, zaproszeni do tego, byśmy podczas tej Eucharystii doświadczyli tej miłości. Doświadczyli miłości, która płynie z tego źródła, ze źródła, którym jest Eucharystia, którym jest żywy Pan Eucharystyczny. Którym jest żywy Pan Eucharystyczny. Jest pytanie, czy nas Eucharystia przemienia? Co z nami czyni to słuchanie słowa, co z nami czyni to, że spożywamy Eucharystię? Ja mam sześć lat kapłaństwa, trudno pomyśleć już, ile kilogramów Pana Jezusa zjadłem, spożyłem. Jest pytanie, co ze mną to uczyniło? Czy stałem się przez to lepszy? Bo bracia i siostry, od tego, czy w nas ludzie poznają miłość Chrystusa, zależy wiele. Od tego naprawdę zależy wiele. Czy doświadczenie Eucharystii sprawia, że czujemy się coraz bardziej jedno, że nie ma w nas jakiejś wrogości, że staramy się wychodzić ku sobie nawzajem w doświadczeniu tej miłości. Czy Eucharystia, czy Eucharystia nas spala? Czy wchodząc do kościoła, a potem wychodząc, zauważasz w swoim życiu różnicę? Czy możesz pójść do domu i już się nie kłócić? Czy możesz wrócić do swojej pracy i podać drugiej osobie rękę? Czy możesz przeprosić?
Bo o to się modli Pan Jezus. To nie jest tak, bracia i siostry, że my chrześcijanie musimy zakasać rękawy, zawiesić, nie wiem, yy, smutną minę, yy, spiąć się jakoś, pójść do domu, powiedzieć przepraszam z takim jakimś wielkim, yy, z jakimś takim wielkim zmaganiem wewnętrznym. To jest nam dane z góry. Pan Jezus nam pokazuje, że to jest nam dane w tej Eucharystii, w doświadczeniu miłości. To, to jest znowu to samo, co ciągle powtarzamy. Możesz dać tylko to, co sam przyjmujesz. Jeśli nie przyjmujesz, to nie możesz tego dać. To nie możesz tego dać. Jest pytanie, czy Ciebie Eucharystia dzisiaj na tyle formuje, czy przemienia Twoje serce, że stajesz się czytelnym znakiem dla tego świata. Czy my dzisiaj jesteśmy naprawdę jedno? Czy świat, patrząc dzisiaj na Kościół, może powiedzieć, jak oni się miłują? Bracia i siostry, co jest największym argumentem, który pozwoli człowiekowi uwierzyć? To nie jest to, że my się gromadzimy w Kościele i że Chrystus Eucharystyczny nam się poddaje, że Bóg staje się dla nas na wyciągnięcie ręki. Ale to, czy my się poddajemy Chrystusowi Eucharystycznemu. To słowo Pana Jezusa dzisiaj można byłoby również przetłumaczyć w taki przepiękny sposób. By świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Pan Jezus mówi tak, aby tak zostali przetrawieni w jedno. Tam dosłownie można by przetłumaczyć tak, przetrawieni w jedno. Bracia i siostry, to nie jest tak, że my przychodzimy do Kościoła, przyjmujemy Eucharystię, my trawimy Pana Jezusa, a potem staramy się z Panem Jezusem coś uczynić w naszym życiu. Jest zupełnie odwrotnie. Przychodzimy do Kościoła, przyjmujemy Eucharystię i Eucharystia trawi nas. Jest właśnie pytanie o to, czy my pozwalamy przetransformować swoje życie Eucharystii, przetrawić swoje życie Eucharystii. Czy pozwalamy, żeby Pan Jezus nas przez życie przeprowadził? Czy pozwalamy Eucharystii się kształtować? Życzę Wam z całego serca dzisiaj, w dzień świętego patrona, świętego Andrzeja Boboli, abyście mieli serce eucharystyczne, serce pełne Ducha Świętego, serce przetrawione przez Boga, bo bracia i siostry, nie wasza śmierć nawet męczeńska, nie wasza krew będzie wola, wołała, jeśli takowy moment przyjdzie w waszym życiu.
Ale doświadczenie miłości, który będzie buchał ze środka każdego doświadczenia, w jakim będziecie mieć udział. Jeśli będziecie świadkami miłości, będziecie świadkami Boga. Jeśli będziecie mieli serce przetrawione Eucharystią, będziecie na wzór serca Jezusowego.